30 maja. Gdy mówię życiu tak, życie zgadza się ze mną. Louise opowiada: Wszystko, co zawsze robiłam, to słuchanie mojego wewnętrznego głosu i zgadzanie się z nim. Nigdy nie zamierzałam napisać książki. Moja pierwsza książka, Niebieska książeczka, Lecz swoje ciało, była tylko listą, którą zebrałam. Ktoś zasugerował mi, żebym stworzyła z tego książkę, a ja się zgodziłam. Nie miałam pojęcia, jak opublikować książkę, ale pojawiły się pomocne dłonie. To była mała przygoda, niewielka przygoda, która stała się bestsellerem i katalizatorem publikowania przewodników w zakresie samopomocy. Opowieść Louise o wykładach ma podobny schemat. Ktoś zaprosił mnie na rozmowę i się zgodziłam. Nie miałam pomysłu, co powiem, ale gdy powiedziałam tak, czułam, że coś prowadzi mnie przez całą drogę. Najpierw były wykłady, potem warsztaty. Kilku gejów regularnie chodziło na moje warsztaty, opowiadała Louise. Pewnego dnia jeden z nich zapytał, czy chcę rozpocząć prowadzenie grupy dla chorych na AIDS. Powiedziałam, że możemy się zebrać i zobaczyć, co się stanie. Powiedziałam, że możemy się zebrać i spotkać. To nie był wielki plan marketingowy. Nie myślałam o pojawieniu się w The Oprah Show. Kierowałam się sercem, powiedziała Louise.